Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Michale. Odpowiadam na Pana pytanie. Kto złoży pierwsze wypowiedzenie? Paulina, Karolina czy Łukasz? Kto jako pierwszy złoży wypowiedzenie? Paulina, Karolina czy Łukasz? Pyta Pan Michał. Kto? Mhm. Czy pierwsza złoży wypowiedzenie Paulina? Mhm. Czy Karolina? Mhm. Czy Łukasz? Mhm. Oj, to wypowiedzenie jeszcze długo, długo nie będzie składane. Według kart. Naprawdę. Okej. <laughs> Finalnie mamy panią Paulinę odchodzącą, tak? Już więcej dokładać kart nie będę. Aczkolwiek no jest tutaj po prostu no rozgardiaż straszny. Sinusoida, no raz chcą, raz nie chcą, raz chcą, raz nie chcą, no po prostu naprawdę kart musiałam dołożyć multum. Natomiast finalnie rzeczywiście gdzieś tam wypowiedzenie składa pierwsza pani Paulina, bo jest dziesiątka mieczy i ósemka kielichów, czyli zakończenie jakiegoś etapu definitywnie, no i takie na spokojnie pożegnanie się, odejście, tak, takie na spokojnie z rozliczeniem się ze wszystkim, z podsumowaniem, tak, do zobaczenia w przyszłości, coś takiego. Natomiast no, nie będzie to szybko na pewno, nie będzie to szybko i w zasadzie no niby już mają te plany, gdzieś tam są, ale później znowu nie i znowu, taka sinusoida, no ale po kolei. Jeżeli chodzi o panią Paulinę, co jest na tak karta wiary? Karta wiary mówi o tym, że no czujemy się taki troszeczkę za słabi, tak, że czujemy się niewartościowi, że nie damy rady, że nie podołamy tej pracy, że jesteśmy słabi, beznadziejni i w ogóle tacy no nie do takiej pracy, tak? Oczywiście to jest wszystko złudne, to jest tylko na poziomie jakiejś tam myśli, intelektu, no ale to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Co jest na niej dziesiątka denarów? No, generalnie dziesiątka denarów to jest karta bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o kwestie zawodowo-finansowe, tak? Bo to są bardzo duże pieniądze, duży rozwój, duży sukces. Natomiast w negatywie, no to niestety, no gdzieś tam po prostu pani Paulina czuje, że tych pieniędzy dużych nie ma i raczej nie będzie, że sukcesu ogromnego nie będzie, a ona była takim marzyła i gdzieś tam to po prostu, no, jakby jest negatywem dla niej bardzo dużym. No i karta Rada Dziewiątka Mieczy. No rzeczywiście ona myśli o tym, żeby zakończyć współpracę, no ale tylko myśli. Nic więcej, tak? To też są różne lęki, fobie, smutki, nerwy, tak? Natomiast i zakończenie, owszem, no ale dołożyłam karty i są świetne na początku, no to nie złożę według kart. Dalej mamy tak, coż tu mamy dalej właśnie? Dalej mamy kartę maga, czyli gdzieś tam jednak odkrywa, że o, coś mi jednak wychodzi, jestem magiem, tak? Mag ma wszystkie atrybuty w rękach, ażeby sukces osiągnąć. Zaczyna powoli wierzyć w siebie i gdzieś tam ta myśl o wypowiedzeniu odchodzi. Dalej. To nie było to, to było o tutaj. As denarów. Dalej pani Paulina cieszy się, bo widzi jednak szansę, potencjał w tej pracy, tak? No i gdzieś tam i potencjał i na duże pieniądze, i na duży sukces. Także tutaj już jest podbudowana i się cieszy i tutaj już zostaje. Dalej. Karta Asa Rycerza Mieczy, czyli tu zaczyna się już być taka troszeczkę cięta riposta, cięty język, asertywność może nadmierna. Tak, bo tutaj trzeba, pani Paulina będzie w takiej energetyce walczącej o swoje zdanie, tak jakby, tak? Będzie walczyć o swoje zdanie, o swoją opinię, będzie walczyć, będzie asertywna, będzie starała się być bardzo asertywna, no i znowu gdzieś tam jej to pokrzyżuje trochę plany, tak? Dalej. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy kartę śmierci, czyli kartę transformacji. Coś tu się z panią Pauliną będzie działo, że po prostu no, dokona się w niej zmiana, jakaś zmiana kompletna, tak? Czyli na przykład do tej pory powiedzmy, nie wiem, była taka spokojna i łagodna, no to jednak nie, teraz walczę o swoje i koniec, tak? Jakaś zmiana, transformacja na poziomie mentalnym bardzo duża. Dalej, cóż tam było? <laughs> Dalej mamy Królową Denarów, czyli już pani Paulina znowu czuje się królową denarów, czyli kobietą zaradną, z pieniędzmi, z sukcesami, która potrafi osiągać sukcesy, która potrafi zarządzać, tak, która jakby, no jest bardzo cenna dla siebie i dla innych i czuje się świetnie tutaj, tak, ale również na jej życie, na jej decyzję może mieć wpływ jakaś kobieta właśnie pokazana w Królowej Denarów, tak również być może, no ale dalej tutaj wypowiedzenia nie ma.
Dalej, ósemka buław. No to jest taki <laughs> szybkie zdarzenia, szybkie wydarzenia, kontakty zdalne, online, szybkie spotkania. To jest taka intensyfikacja działań, działania dynamiczne, takie chaotyczne wręcz powiedziałabym, ale tutaj się dużo dzieje, dużo wydarzeń, tak. I dalej wypowiedzenia nie ma. No i tu już się zaczyna karta kochanków. Tutaj pani Paulina dostrzega, że jednak jest inna jakaś jeszcze opcja. No i w karcie kochanków po prostu będzie wybierać, tak? Karta kochanków, no oczywiście mówi o romansie, ale przede wszystkim w sprawach zawodowo-finansowych mówi o wyborach, tak? O tym, że ktoś musi wybrać, nie chce się tego podejmować, no ale musi. Czyli tutaj wybory. No i finalnie rzeczywiście może to być pani Paulina, bo dziesiątka mieczy, zakończenie etapu, tak? Coś spada jak grom z jasnego nieba, kończy się etap dany, no i ósemka kielichów, odchodzę. Odchodzę, tak na spokojnie, bez kłótni, bez konfliktów. Dziękuję, już mój czas minął, teraz idę gdzie indziej, odchodzę. Czyli według kart pierwsza złoży wypowiedzenie pani Paulina, no ale to jeszcze nie będzie jakoś specjalnie szybko, oj nie będzie. Jeżeli chodzi o panią Karolinę, to też takie wymieszane. Co jest nie tak dwójka kielichów? No absolutnie nie jest to karta mówiąca o wypowiedzeniu. Pani Karolina raczej powiedziałabym, że w pracy czuje się bardzo dobrze, jak ryba w wodzie i no raczej nie chciałaby jej zmieniać. Co jest na nie rycerz denarów? No rycerz denarów generalnie mówi o w pozycji właściwej, o newsach, o wiadomościach dobrych, o prezentach od losu, tak? O tym, że wszystko gdzieś tam idzie zgodnie z planem. Natomiast w negatywie bardzo często mi mówi, i to zwłaszcza w sprawach zawodowo-finansowych, że człowiek po prostu czuje, że to są za wysokie progi dla niego, że jednak w pewnym momencie nie poradzi, że teraz może jestem jak ryba w wodzie i jest super i jest fajnie, no ale że za chwilę jednak już nie dam rady, że jestem za słaba, tak może myśleć. Karta rada Król Kielichów, no ale jednak na decyzję pani Karoliny będzie miał wpływ jakiś mężczyzna pokazany w Królu Kielichu, czyli gdzieś tam cenny dla pani Karoliny, ważny jej sercu, tak? Natomiast może to być ojciec, może to być partner, chłopak, mąż, może to być pracodawca również, tak? Może to być tak naprawdę każdy człowiek starszy na pewno od niej nieco, ale on będzie mądrze radził, rzeczywiście, on będzie mądrze radził, będzie starał się pomóc dziewczynie po prostu. To jest człowiek, który idzie rozsądnie przez życie, ale też ma dobre intencje, ma dobre serce, tak? Dalej mamy królową kielichów, czyli znowuż jakaś kobieta, która, no, to może być małżeństwo, tutaj sygnalizuje, ale nie musi. Natomiast królowa kielichów również ma bardzo dobre serce, dobre intencje, jest bliska sercu pani Karoliny, czyli tutaj też się sporo osób wtrąca, chciałabym zaznaczyć. No i ona jednak też będzie namawiała, żeby dała szansę sobie tutaj, żeby nie odchodziła, bo to nie ma sensu, tak?
Bliska sercu pani Karoliny kobieta, tak. I ona również, no, chce dobrze, ma dobre intencje, natomiast no tak rozsądek może pierwszych skrzypiec nie gra, że tak powiem, w jej wyborach, tak, czy tam radach, ale jest bardzo dobrą kobietą. Dalej mamy no, kartę szóstki denarów, no, czyli no, rewelacyjna karta tutaj, nawet pani Karolina już czuje się taką osobą no, usatysfakcjonowaną, gdzieś tam los jej daje szansę, ona wykorzystuje, to jest karta dawania i brania, ale również różnych dofinansowań, dotacji, dodatkowych pieniążków, no super. Jak to by dalej było? O tak. Dalej mamy kartę dziesiątki buław. Jednak niestety pojawia się w pewnym momencie jakaś ciężkość. Za dużo obowiązków, tak? Czyli to jakby uaktywnia się rycerz denarów, czyli że ja nie podołam, nie dam rady. Za dużo obowiązków, nie dam rady, za dużo tutaj do zrobienia. Jestem za słaba, już nie wytrzymuję psychicznie, fizycznie, mentalnie, duchowo, tak? Coś takiego się zarysowuje. <laughs> Ale dalej mamy kartę gwiazdy, czyli no, pani Karolina tutaj po takiej złej energetyce, no, wpada w niezwykle wysoko, rezonuje wspaniale ta energetyka gwiazdy, bo gwiazda mówi o spełnieniu marzeń, o realizacji planów, o tym, że wszystko idzie zgodnie z wszechświatem, że nasze plany są wspaniałe, że będzie nam cały świat sprzyjał, tak? Że otoczenie jest bardzo pozytywne. Karta gwiazdy jest jedną z najlepszych kart w tarocie, jakie mi w ogóle wychodzą, tak? I nie dyskutuję z tą kartą, tak samo jak z kartą słońca. To jest fantastyczna energetyka. Absolutnie nie mówię o wypowiedzeniu. Jest piękna energetyka. Dalej mamy rozwój, trójka denarów, rozwój, współpracę, kooperację. Pani Karolina jest z siebie dumna, tak? Jest wszystko super. Dalej mamy kartę świata, otwartość, drzwi, okna pootwierane na oścież, tak? Ta karta mówi o tym, że pani Karolina będzie miała ogromne perspektywy, no ale również, to jest ważne, trzeba zaznaczyć, ogromne perspektywy na sukces i w tej firmie, ale i w innych, tak? I ona będzie o tym wiedziała i ta koncentracja będzie troszeczkę taka rozkojarzona, tak? Bo będzie tego dużo, tych propozycji na przykład. Karta świata, no bardzo duża otwartość, tak? No i nie wiem w sumie co wybrać. Dalej mamy kartę drzewka życia. Drzewko życia to jest karta stop, to jest karta blokada. Ona po prostu wnosi to, żeby nie drążyć tego, co będzie dalej, bo tu się wydarzą takie sytuacje, które będą miały wpływ na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze decyzje pani Karoliny, na dalsze losy. Natomiast, no właśnie, Nie wiadomo w zasadzie, jak ona postąpi, bo mamy tutaj pewne ograniczenia wynikające tylko i wyłącznie z głowy, kompleksy, zahamowania, ograniczenia. To co ósemka mieczy to jest coś takiego, co nam w głowie siedzi, mówi nam jakieś złe rzeczy, nie wiem, jesteś beznadziejna, nie potrafisz tego, jesteś brzydka, gruba, nie wiem, nie dostaniesz się gdzieś tam, tak, nie dostaniesz tej pracy, nie dostaniesz podwyżki, a to są po prostu kompletnie nieuzasadnione lęki, tak, i jakieś fobie. Także no, dlatego to drzewko życia, bo w zależności od tego, czy pani Karolina sobie poradzi z tym, czy nie, no to taki będzie wyglądać jej decyzja. No i dalej mamy finalnie królową buław, tak? Czyli jakaś kobieta dynamiczna, temperamentalna, energiczna, tak? Szybko działająca, będzie miała wpływ na dalsze poczynania pani Karoliny i to ona gdzieś tam ją ukierunkuje. Natomiast nie widzę tutaj wypowiedzenia, a przynajmniej na pewno nie w tych kartach. Natomiast pani Karolina również może gdzieś tam się przetransformować w taką kobietę energiczną, działającą. Wiem, z czym jest sukces, osiągnę sukces, wiem, jak go osiągnąć i tak będzie, tak? Taką konkretną. Natomiast no tutaj to drzewko życia dlatego, że te blokady są do pokonania, ogromnie do pokonania. Jeżeli ich nie pokona, to może być różnie, tak? Naprawdę wszystko od tego zależy. Musi je pokonać. Jeżeli zaś chodzi o pana Łukasza, co jest na tak? Karta Księżyca. No w nim są jakieś lęki, niepokoje, fobie, strach, ale to raczej na takiej zasadzie, że on się boi o swoją pozycję w firmie, tak? Co jest na nie dziewiątka kielichów? No, dziewiątka kielichów w pozycji właściwej, no niby dobra karta, bo dostatek, dobrobyt, no ale również karta maska. Ta karta mi mówi o tym, że ktoś nakłada maskę z jakiegoś powodu, tak? Trzeba by się przypodobać, trzeba po prostu nie pokazać swojego prawdziwego oblicza, czy oblicza, bo się wstydzi, czy też, nie wiem, chce coś zataić, chce udawać kogoś innego, tak? No niestety to jest niezbyt dobra energetyka dla mnie personalnie, no i to jest w przeszkodzie, czyli w przeszkodzie jest to, że pan Łukasz nakłada maskę, że pan Łukasz nie pokazuje prawdziwego oblicza, bo może gdyby pokazał, to byłoby mu łatwiej, na przykład gdyby powiedział, no kurczę, to, to, to i to mi nie pasuje, tak? A on tego prawdopodobnie nie robi, tak? No tak obrazuje, bo tak może być zdecydowanie. Jakby na tym polega karta maski. Natomiast no nie pokazuje tego i z tego mogą jakieś problemy wynikać, tak? Tutaj dalej mamy kartę Rada Sprawiedliwości. No, karta Sprawiedliwości mówi o tym, że należy podsumować, rozliczyć się z przeszłością, z negatywami, z tym, co jest w nas siedzi, tak, i co jest niewypowiedziane. A to jest również karta karmy, tak, czyli tyle, ile dajemy, to tyle do nas wróci. Również to jest taka silne, silne poczucie sprawiedliwości, tak? Czyli gdzieś tam tutaj te myśli o tym odejściu są, no ale nie dlatego, że on chce, tylko dlatego, że on się boi po prostu przyznać do czegoś według kart, do swoich lęków, do swoich obaw, do tego, co mu nie pasuje. No i po prostu woli, że tak powiem, no, Olać sprawę, trywialnie mówiąc, no po prostu odejść chyba by wolał niż powiedzieć prawdę. No niektórzy tak mają. No ale tak, dalej. Królowa Mieczy. Tutaj jakaś kobieta będzie miała wpływ na jakby dalszy bieg zdarzeń. Królowa Mieczy to jest kobieta idąca przez życie bardzo rozsądnie, przez intelekt, przez rozsądek, tak? Tutaj nie ma miejsca na impulsy, na jakieś emocje zbytnie, tak? Ona będzie tutaj gdzieś tam radziła panu Łukaszowi. Dalej mamy dziesiątkę kielichów. No to jest piękna karta, to jest karta rodziny, karta ciepła rodzinnego, gdzieś tam będzie wsparcie od rodziny, od przyjaciół. To jest cudowna karta, naprawdę. Zakładania rodziny również. To jest taka satysfakcja, ulga i radość. Dalej mamy rycerz kielichów, czyli znowu jakby tutaj już zapomniał o tym, a tu rycerz kielichów powrót do sprawy, która gdzieś tam była w przeszłości, która wydawałoby się, że jest zamknięta, a jednak nie jest. Czyli znowu będzie coś się takiego wydarzy, że znowu będzie myślał o tym, czy nie będzie dobrym pomysłem wypowiedzenie umowy, tak? Dalej. Siódemka kielichów, no ale będzie tylko myślał, tak? <laughs> Bo to jest zakładanie czegoś na zapas, forsowanie na siłę, to są wyobrażenia, pisanie czarnych scenariuszy w myślach, przebrnięcie przez wszystko w myślach, co najczarniejsze, a ze rzeczywistością to ma wspólnego zero, tak? Nic nie ma wspólnego. Dalej na poziomie myśli. Tutaj znowu przekonywanie siebie do czegoś, udowadnianie sobie czegoś, czy komuś czegoś, taka cicha walka. No dużo tutaj walk w tych wszystkich pracownikach, nie wiem, <laughs> rozterek dużo. Dalej mamy koło fortuny, czyli sytuacja się obraca o 180 stopni. To są wydarzenia pochodzące z losu, nie da się ich uniknąć. One będą generowały jakby dalsze, determinowały dalsze poczynania pana Łukasza. Jak będzie postępował, tak? Ponieważ to, co się wydarzy tutaj, będzie decydowało o tym, co się wydarzy dalej, tak? I cóż mamy dalej? Zmiany, kartę zmiany, as buław, ognista zmiana, intensyfikacja działań. Zmieniam coś w sobie, absolutnie, w swoim życiu. Dalej, no piątka kielichów, czyli dyskomfort. No niestety tak nazmieniałam, że czuję dyskomfort i zniechęcenie. I ostatecznie dołożyłam jeszcze, to jest szóstka mieczy. Szóstka mieczy, owszem, mówi o oddaleniach, tak, ale mogą to być oddalenia od problemów tych, tak, od tego dyskomfortu. Mogą to być oddalenia takie po prostu podróże, tak, fizyczne, albo gdzieś tam oddalenia intelektualne, tak? W takim sensie, że miałem taki pomysł, no ale nie, jednak mam o 180 stopni inny. Czy też, no gdzieś tam był pomysł, żeby dać wypowiedzenie, no ale jednak nie, jednak nie.
To również są kontakty zdalne, kontakty online, tak? Wszystko to, co się gdzieś tam odbywa za pomocą internetu. Także finalnie, <laughs> reasumując, tutaj nikt, żaden pracownik, tak, nie zamierza tak naprawdę do końca założyć wypowiedzenia. Walki w nich się toczą ogromne, naprawdę, rozterki, dysonanse ogromne. Natomiast finalnie, a i to wypowiedzenie pierwsze, nawet jeżeli się, bo pierwsze się pokazuje u pani Pauliny, a u Karoliny Łukasza w ogóle tego nie widać tak finalnie. U pani Karoliny jak najbardziej finalnie jest gdzieś tam, no ale to i tak nie szybko, nie szybko. Po prostu oni są tak niezdecydowani. Nie wiem, czy no, nie wiem, z czego to wynika, ciężko powiedzieć, tak trochę to, co ja zobaczyłam w kartach, co mi pokazały, to zinterpretowałam. Natomiast no, jest w nich dużo, dużo, dużo takiej dysharmonii, dysonansu, no sami nie wiedzą właściwie, co mają robić, czego chcą. Natomiast no, pierwszy pokazuje mi się u pani Pauliny, ale to i tak nie szybko. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów, dobrych wydarzeń. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.